<clears throat> Siemanko. Drugi odcinek z Agar kropka io. Patryk, przywitaj się.
Siema.
Mm, tak.
No. I będziemy dzisiaj znowu grać w Agar kropka io. Trochę dziwne przywitanie, ale nieważne.
Ale spoko. No dobra. Zaczynaj.
I właśnie, tutaj widzicie Patryk Paradowski i Buzia Kuby. Agar kropka io się trochę zwaliło, ale nie przejmujemy się, gramy.
Gram na F F A dzisiaj.
Oczywiście ja pierwszy gram.
Teraz pierwszy akurat.
Z Kubą zadecydowaliśmy.
No bo ty, no bo ja pierwszy ciągle jest. No to wiesz. Ojej.
Dobra, koniec. <laughs>
Znowu. To cię znowu. A, nieważne. Nie jedz.
Nie zjedz mnie.
Nie jedz mnie.
Nie zjedz mnie.
Zjadłem cię.
Ło, już mam czterysta punktów. Co się dzieje na tym świecie?
O, ludzie, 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 ludzie.
Kurde, jakiś help mech, please mnie goni. Co za murzyn. No nie. Serio mam teraz ginąć? Nie chcę. Ja nie chcę ginąć. O fuck, tu zaraz ściana jest. O kurde.
Zobacz, Polska jest taka mała, pierwsza.
<laughs> O nie, tamten się rozdzieli. Mhm.
Ups.
<laughs> Wcale nie zginęłem.
No. No, dobra. <clears throat> Oła. Ale to, to naprawdę, na początku jak to zauważyłem, to tak się brechałem. Dobra. Dobrze? Nie, dobra. Ja tu jestem, Diskumpla, siemanko. Tak cię zjem zaraz. Żartowałem. No, taki żarcik. <clears throat> Dobra, kurde, koniec.
Akurat się skończyło.
<clears throat> Sanik jest pierwszy, a ja mam już... No, punkciki. Ja mam już punkciki, brawo ja. No nie, już chcą mnie zjeść. People, people, people. Nie, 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 nie. No każdy mnie atakuje na polskie. Na, na.
Oh my god. <clears throat> Dobra. No weź mnie zostaw, ty psychopato.
Psychopat.
Co ja też daję? Nie, ja w krzaczku się chronię chwilowo. Co kurde.
Co ty, Kuba, kołkujesz z tym krzakiem?
Dobra. <laughs> Jestem już bezpieczny. Możemy sobie porządnie, spokojnie pozbierać punkciki. O, face punch,
Face punch.
który ma chyba lagi. <laughs>
Rozdziel się!
Trafiłem przynajmniej.
Trafiłeś przynajmniej. Też to chciałem powiedzieć.
Mogę jeszcze do krzaczków nice. Gringo. Nie no. Dawaj! No fuck!
Rozdziel się na cztery.
Nie. Mm-mm. Boże, what the hell. O, tu jest dużo kulek.
Lepiej być dwoma kulkami, bo wtedy szybciej zbierasz punkty. Oj, coś tu ktoś pisze. Nieładnie. Bo już myślałem, że nie trafisz.
Nice. No też, dobra. <clears throat> Mamy już dwieście, trzysta.
Czekajcie, ja zaraz wrócę.
Do toalety.
Muszę się napić.
<laughs> Już mam, widzicie, czterysta punktów.
Zostawiam cię sam.
Nie no. <laughs> Nie no, nie mam czterysta, mam trzysta. Wiggle, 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 paka, paka, another see a nigga, nigga. Ziomeczki, jakby coś, sorry, że tak długo nie było odcineczków. Wiecie, pięć dni dopiero, więc sorry, miałem krótką taką przerwę. <clears throat> Ale spoko, mam nadzieję, że wybaczycie, kochani widzowie. O fuck. Poland, ty skurczybyku. Nie jedz mnie, skurczybyku. No. Ej, ale jak może mieć Poland z Litwania? Trzeba mieć coś z głową chyba. Z banią, nie? No. Zjem cię, zjem cię, zjem cię, zjem cię. Albo nie. Nie rozdzielę się na niego, więc... Ja pierdzielę. Jestem duży. O, krzak. Siema. O kurde. Oh my god. Dobra, mam... Boże, Smaren. Nie, trollface, zostaw mnie.
Nie wiecie. Oczywiście ja wróciłem.
A jak niby miałeś nie powrócić? X D. <clears throat> Trafię?
Rodzi się na tego. Mm-mm.
Yy, nie, dobra. Ej, Moon, soj? Nie, bo chyba ma...
Nie. Z nikim nie może sojuszu. O, jeszcze tamtego gościa, co ci mówiłem.
Nie. Pipy Ed B!
Nie!
Mówię, żeby się rozdziel... Ja je kapa kaci apacia paka lapa pupa hajkin doki cenki fajkin donki fajki pon hejcake pajkin donki ejden kam fajki kaj. Bez sensu, ale spoko. Ja chcę iść na lewo. Ej, patrzcie, w kuleczkach mam dwieście punktów. No nie, ty mnie nie zjesz, więc co mnie atakujesz, chłopczyku mój. Dobra, ja jestem już.
O, na Rumunię! Teraz!
Babana.
Wiem. Zadać od razu dwóch.
Dzięki, Patryk.
Spoko.
Spoko. <laughs> W Friends. Nie. Ja ostatnio byłem właśnie w W Friends, ale grałem na telefonie. Agar kropka io. W końcu byłem w pierwszej piątce. <laughs> Living Bread. Ej, może Soy Living?
Zjedz go!
Ale muszę się połączyć.
No musisz, możesz go ominąć.
No ale...
Oj, on się łączy.
Właśnie. Ja pierdzielę. Nie, no teraz nie, bo teraz jest sytuacja krytyczna. <laughs> Moon się połącza, czy mi się wydaje?
Mhm.
To ja. Dawaj.
Hopaj. Mhm.
Nie, nie, nie.
Mhm. Jedz go. Trzeba iść na U S A.
Dobra, już mam prawie...
Idź na niego, idź.
No przecież idę.
No, dobrze.
Mam prawie już tysiąc punktów.
No, a ja miałem czterysta i mnie zderzył.
Że...
O, zjedz go, no, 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 no.
Nie, bo wtedy on będzie na mnie. Nie, nie, nie.
A jak zjesz go, to będziesz mógł wtedy jego małą kulkę, chyba.
Herobrine. Herobrine. Minecraftowiec.
Mhm. O.
Uuu, wiesz co? Papa. Ale pójdę na dół. Nie, nie, nie. Bo... Nie, dobra, idę. Nie.
Rozwal go o krzak. O, on idzie, teraz, teraz!
Nie, bo...
O krzak!
Aha, zapomniałem coś.
Coś ty zrobił? To było słabe.
Wiecie co? Kończę. Patryk, zagraj, muszę się, muszę się trochę... Ja pier...
Kuba poszedł ze ścianą coś kołkować. A ja teraz sobie pogram. W końcu, bo już mi się nudziło.
No dobra, trudno.
<laughs>
Ale i tak dobrze było, nie?
No. Tysiąc punktów.
No nie rozdziela się bananie na mnie.
Tak byś jeszcze raz grał.
No bez kitu.
Chyba.
A ta gra jest okrutna. Wszyscy chcą mnie zjeść. O, zjem kumpla. Disowski. Ty nie być... No nie, nie wiesz. Trochę go się nie zjadło. Ale przynajmniej teraz szybciej punkty zbieram. No nie, no jakiś murzyn się na mnie rozdzieli. No nie, no.
Drop.
No weźcie, kurde, no. Stawcie mnie. No nie.
Oh my god.
Nie żyjcie mnie.
O, coś mi przyszło na Facebook.
No, dopiero to zauważyę. No nie.
A, co ja jestem?
Dobrze mi idzie, już mam sto punktów.
X D.
sto dwanaście. Zjem psa, psy mnie zawsze jedzą. Bez komentarza.
Czy ty zawsze w odcinkach musisz nie trafiać?
<laughs> Tak, ile kulek.
Ja pierdzielę, to akurat ja nie lubię. Bo się, chcę się dostać do kulek.
Ale się nie dostanie. Te kulki są moje. Nie, no znowu jakiś niebieski. Cześć, Dogieł. Zostaw mnie.
W ogóle zauważyłem, nie?
Troszkę ci się nie traf... O! Nie, nie, nie.
Oh man, jak zjadłem droga.
Ja cię zjem. Jest, jest. Nie, on się rozdzieli. Fuck. No nie, no, no to jest chamskie. Chcesz grać?
Nie, nie da się mieć nagrywania.
Co?
Dobra, graj.
Dobra. Kuba mi dał jeszcze raz.
Później sobie... Później sobie zagram. Jak pozwoli.
Jak przypadkiem nie będzie trzeba kończyć.
No piętnaście minut. Nie mogę więcej.
Nienawidzę tej gry.
Friends. W Friends Ever. Mhm. Fajne. Też cię lubię.
O, cześć. O, dzięki. O, cześć.
Wojak.
Nie, no bo jak? Idź do domu.
Właśnie, bo kotlety ci się kończą.
No nie, no. Spadówa.
Ale żyjesz jeszcze.
Spadówa z mojej ziemi.
X B.
O, sema. Zjem se.
A i Herobrine jest trzeci już.
O, dzięki. O nie, on cię zjadł. O! Mm, tak bym go nie zjadł, widzisz?
No.
Co ja mam z tym nietrafianiem? Oj, nie trafiłeś.
O, Vertex ma taką buźkę. No, Vertex ma taką buźkę.
Kulki. Kulki. Albo nie. Ja spałem.
No, dobrze, że nie wziąłeś kulek. Jakbyś wziął, to by był. To wie.
Pułapka to była.
Hmm.
Nie trafię. I tak nie chcę.
Już.
O, trafię. <laughs>
Patryk, co to w ogóle jest? Powiedz mi, co?
What the fuck? Czy kiedyś trafiłem? Nie, trafiłem, dobra, trafiłem.
W pierwszym odcinku.
Już parę razy trafiłem.
O, ja po prostu.
Trafię, trafię. Trafiłem, jest!
I teraz Illuminati na razie. No właśnie. No właśnie.
Rób kupę. Masz. Dobra, kończymy ten odcinek, bo już mm, po prostu mam dość tego. Gdy żegnaj Agaro.
Ej, no ja chciałem pograć.
Gdy nie ma Agario.
<laughs> Jest.
Co tu jest? A jakieś debile. Dobra.
Ja i tak oto tym dziwnym, jednocześnie fajnym zakończeniem kończymy odcineczek.
No.
Mam nadzieję, że się będzie podobał.
Więc siema!
Zasubskrybuj mnie i bądź na bieżąco i widzimy się w następnym odcinku. Siema.